Witam podrywaczy. Mam takie małe przesłanie do ludzi interesujących się tematem relacji damsko-męskich, bo ostatnio trafiłem na dawnego znajomego, który mi opowiadał, że jest tutaj was coraz więcej. Muszę ustawić światło, żeby było elegancko. Dobra. Jest was coraz więcej i się zbieracie. Super. Świetna sprawa. Słuchaj uważnie. Powiem ci parę rad ode mnie, że jesteś taką początkującą osobą w temacie poznawania kobiet i uczysz się to z różnych kursów, od różnych trenerów. Tak, pierwsza rzecz. Nie traktuj tego wszystkiego aż tak poważnie, bo to szkoda nerwów, szkoda nerwów. Druga rzecz. Nigdy się nie poddawaj i pamiętaj, że będą z siebie się śmiali, będą cię krytykowali, będą nawet w tej społeczności ludzi, którzy interesują się tym tematem, trafisz na różnych ludzi. Nie poddawaj się, nie łam się. Jeżeli masz jakiegoś dobrego kolegę, z którym wychodzisz razem, nie podpuszczajcie siebie, nie wchodźcie sobie negatywnie na ambicje. Dbajcie o siebie nawzajem, dbajcie o swoje samopoczucie, dbajcie o swoje bezpieczeństwo. Dawajcie sobie nawzajem wsparcie i wartość. Kolejna rzecz. Uważać na alkohol, narkotyki, używki i tak dalej, żeby sobie poradzić z emocjami, albo licząc na to, że to coś wam da. Alkohol, narkotyki, używki to wszystko coś daje, ale później jeszcze więcej zabiera. Nie ma czegoś takiego jak darmowe chlanie, darmowe ćpanie. To wszystko ma swoją cenę, bardzo dużą. Kolejna rzecz, jaką bym polecił podrywaczowi początkującemu: spać, dbać o swoje zdrowie. Melatonina. Uzupełniać melatoninę. Jeżeli latacie po klubach w nocy, uzupełniać melatoninę. Ćwiczyć, dbać o zdrowie. Kolejna rzecz. Używać prezerwatyw. Używać prezerwatyw, bo największy test w uwodzeniu to test ciążowy. To całe to, co ona pomyśli, to nie ma tak specjalnie znaczenia. Następna rzecz. Jeżeli uczysz się jakiejś jednej metody, to ucz się od jednego człowieka. Nie rób sobie takiego uwodzeniowego potworka, gdzie zbierzesz sobie coś do kupy z różnej ilości materiałów i ty będziesz Trochę tego, trochę tamtego. Ja mogę brać odpowiedzialność za efekt, jeżeli masz rzeczy ode mnie i stosujesz je od A do Z. Zresztą są linki w opisie do moich kursów i powiem Ci tak, lepiej, żebyś sobie kupił jeden oryginalny kurs i żebyś go zastosował od A do Z. Na przykład dla początkującej osoby polecam Ci uwodzenie dotykiem. Wszystko, co potrzebujesz, żeby zacząć. Później, jak chcesz bardziej technicznie podejść do tematu, czyli od poznania do zabrania kobiety do sypialni, no to tam masz seks non-stop 1, 2, 3 do wyboru, do koloru. Ale jeżeli chcesz bardziej taki emocjonalny materiał, to weź seks non-stop 2. Jeżeli chcesz mieć bardzo poukładaną wiedzę, to weź seks non-stop 3, a w sumie wsadzę te linki w opisie. I to bym Ci polecał. Jak potrzebujesz motywacji, jeszcze motywacja do uwodzenia. Też mam taki cykl materiałów, które Ci pomogą jako początkującemu. Nie składajcie się, proszę Was, w kilku na jeden kurs, bo to w sumie no słabe. No mężczyzna tak nie robi. No słuchaj, dobro wraca, dobra karma wraca i no kurwa, no dorosłe chłopy. To nie jest żaden to nie jest żaden spryt, że kogoś, wiesz, kogoś się okrada. Ja rozumiem, ja też kiedyś zaczynałem, ale polecam płacić pełną cenę za pewne rzeczy, gdzie u mnie masz gwarancję tego, że ten efekt, akurat ktoś wierci, że ten efekt będziesz mieć. Jeżeli się zastosujesz, no każdy ma tam, bo to jest jak fizyka, to musi działać. Następna rzecz, jaką mogę Ci polecić, to działaj codziennie po trochę. Codziennie po trochę. Jeżeli zrobisz 3 podejścia dziennie, to to jest ponad 1000 rocznie. To jest naprawdę dużo. Nie oczekuj od siebie nie wiadomo czego na początku, bo się zwyczajnie zajedziesz. Nie porównuj się do innych, porównuj się do samego siebie z wczoraj. Zadawaj się z ludźmi w tej społeczności, którzy pchają cię do bycia lepszym. W tej społeczności jest masa fantastycznych ludzi w tym temacie interesujących się psychologią, samorozwojem i bardzo, bardzo dużo w życiu zyskałem na tym, że wszedłem w tą społeczność ludzi. Już nie mówię o tym, że zostałem, powiedzmy, tam trenerem, tak, szkoleniowcem w tym temacie i pomagam ludziom od kilkunastu lat. Ale zyskałem wiele fajnych przyjaźni, fajnych znajomości, przeżyłem masę fantastycznych rzeczy, więc ja bym chciał, żebyście byli dla siebie takimi ludźmi, którzy się nawzajem wspierają, którzy mogą na siebie liczyć, no bo wiesz, wchodzenie komuś na ambicje, na psychikę, ludzie zaczynają z różnych levelów.
Paka wilków, która skupia się na tym, żeby toczyć jakieś bezsensowne wojny ego między sobą i mierzyć się na kutasy wirtualne i kto jest lepszy, kto jest nie lepszy, kto jest bardziej męski, kto jest bardziej niemęski, to nie jest dobre. Choć wiadomo, fajnie jest, jak jest ta mobilizująca konkurencyjność między wami, ta rywalizacja, to jest super. Ale to musi być dalej z nastawieniem takim, że zobacz, można to zrobić, można to zrobić lepiej, a nie, że ty jesteś do dupy, bo to nie zrobiłeś. Macie okazję nauczyć się bardzo przydatnych rzeczy w życiu i wyrobić sobie odporność psychiczną, którą ma niewiele osób na świecie. Wbrew pozorom. Jeżeli będziesz w stanie spokojnie nawiązywać relacje z kobietami, to jesteś w stanie bardzo dużo, bo jest to temat, który blokuje ludzi często o wielkim potencjale i wielkich osiągnięciach w innych sferach życia. Następna rzecz, nie róbcie po prostu świństw. Nie róbcie, nie srajmy do wspólnego basenu. To, co dajesz, do ciebie wróci. Nie rób po prostu świństw. Będą takie momenty, w których będziesz mógł zyskać coś, nie do końca grając fair. To pamiętaj, że twoja dusza jest ważniejsza niż przespanie się z jakąś dziewczyną. Nie zatrać siebie w tym wszystkim. Ja naprawdę widziałem ludzi, którzy rzucali studia, rzucali pracę, biegając za laskami. I łatwo się od tego uzależnić. Tak powiem. Trzeba na to uważać. Musisz mieć źródło satysfakcji życiowej poza poznawaniem kobiet. To ci bardzo wiele ułatwi. Dbaj o zdrowie, już mówiłem, badaj się regularnie, zbadaj sobie testosteron. W ogóle dbaj o swoje zdrowie. To ci się bardzo, bardzo przyda. Następna rzecz. Polecam ostrożnie podchodzić do pierwszych związków na fali pierwszych sukcesów, bo bardzo łatwo wpaść w pułapkę pierwszej, lepszej dziewczyny, którą się pozna, będąc zachłyśnięty sukcesami w dziedzinie relacji damsko-męskich. Kiedy ten organizm, kiedy ta psychika nie jest jeszcze do końca tak wykształcona i już myślisz, że jest fajnie, już super, że masz dziewczynę i to jest załatwiony temat. To tak nie działa. To tak nie działa. Następna rzecz, jaką mogę Ci polecić, posłuchaj czasem rad starszego kolegi.
Posłuchaj czasem rad starszego kolegi i słuchaj ludzi, którzy biorą odpowiedzialność za te rady. Ja mogę mówić o sobie, że jeżeli przychodzisz do mnie na konsultację, czy masz ode mnie kurs, no to ja wiem, że co ci mówię i dlaczego to mówię. I pamiętaj, że nie każdy będzie chciał ci pomóc. Są ludzie, którzy są w stanie, to będą gotowi. Posłuchaj mnie, to jest kurwa uważnie, to jest mega ważne. To zarówno w temacie społeczności podrywaczy, jak i czy tam i mężczyzn interesujących się świadomym budowaniem relacji z kobietami, czy w życiu. Są ludzie, którzy będą gotowi poświęcić całe twoje życie i utrzymywać cię w błędzie tylko dlatego, żeby sami nie wyjść z błędu. Rozumiesz to? I to mogą być nawet twoi przyjaciele, to mogą być nawet twoi koledzy z twojej ekipy, gdzie razem latacie po imprezach poznawać dziewczyny, czy wychodzicie na miasto. Efekty to jedno, ale też, wiesz, zastanów się nad tym, rzeczywiście chcesz wyznawać wartości tej osoby. Czy chcesz żyć tak jak ta osoba. Kolejna rzecz. Nie bądź pieprzonym pasożytem. Jeżeli jesteś w ekipie i nie ogarniasz panienek, to pomyśl, co możesz dać od siebie. Po pierwsze, nie przeszkadzaj. <laughs> To na pewno. Ja na przykład miałem takie sytuacje, że co jakiś czas przyklejał się do mnie jakiś koleś, jak taki kurwa ptaszek do wielkiego słonia, który tam próbuje uszknąć robaczki. No i za mną latali, tam chcieli wychodzić ze mną na imprezy, tak zwane, wiesz, żebym robił szkolenia za piwko, którego nie piję. No, ja się wyleczyłem się już wiele lat temu z czegoś takiego. Po prostu bądź człowiekiem i pamiętaj o tym, że każdego czas człowieka jest cenny i ważny. Nie zabieraj go ludziom, bo tak jest tak, jakbyś ich okradał. Jeżeli nie ogarniasz, ktoś bierze cię pod swoje skrzydła, to doceń to. Doceń to. I nie bądź głupi, nie trać czasu. Jeżeli cię stać, to pozwól sobie na szkolenie. Kup sobie kurs online, oryginalny, bo to jest też dobra karma, wtedy wróci do ciebie. I korzystaj z tego kursu, korzystaj z tej wiedzy. Mi bardzo dużo czasu oszczędziły szkolenia, w których brałem udział z różnych dziedzin. I czasem jedno zdanie może zmienić całe twoje życie. Odważ się usłyszeć to zdanie. Zapraszam do kursów, linki w opisie. Po okazyjnej cenie, taniej nie będzie. I to tyle z mojej strony. Życzę powodzenia na nowej drodze życia i zapraszam do subskrypcji kanału. Wierzę, że razem będziesz w stanie ze mną dużo osiągnąć w tym temacie. Pozdrawiam, cześć.